W związku z realizacją nowego projektu Erasmus plus nauczyciele zespołu szkół numer jeden w Kozienicach na początku roku szkolnego odwiedzili Póvoa de Varzim w Portugalii.
Rozpoczęliśmy realizację projektu Erasmus plus UPANTEC dwa tysiące dziewiętnaście, projektu, który jest finansowany przez Komisję Europejską i w którym uczestniczy oprócz naszej szkoły, która jest szkołą koordynującą projekt, również szkoła z Bawarii, z Monachium, z Francji, z Poitiers, to jest Akwitania, z okolic Porto w Portugalii oraz szkoła, nowa szkoła, zupełnie dla nas nowa szkoła z Padwy w północnych Włoszech.
Celem tego spotkania było dzielenie się wiedzą między nauczycielami biorącymi udział w projekcie. Każda szkoła przygotowała pewne elementy szkolenia, które trwało przez trzy dni.
Nasz kraj odpowiadał za szkolenie dotyczące Arduino oraz Raspberry Pi, czyli tych, tych technologii, które my zamierzamy tutaj wdrażać w ramach tego projektu. Włosi na przykład zaprezentowali zastosowanie produktów firmy Pasco na lekcjach fizyki. Portugalczycy zaprezentowali doświadczenia przy użyciu sprzętów Texas Instruments. Francuzi w zasadzie razem z Polakami zajmowali się Arduino. Natomiast Niemcy zaproponowali taką ciekawą aplikację na telefony komórkowe, która nazywa się Firefox, która korzysta z sensorów, które są w każdym telefonie.
Jak podkreślił Paweł Boryczka, wicedyrektor szkoły i jednocześnie koordynator projektu, przedsięwzięcie to jest bardzo ambitne i wymaga wiele pracy oraz zaangażowania ze strony wszystkich szkół partnerskich.
Te technologie, które były prezentowane w, w Póvoa de Varzim, niektóre są bardzo nowe, niektóre mają już tam trochę lat, niektóre są bardzo dobre, ale są mało spopularyzowane. I naszym zadaniem jest też, żeby spopularyzować wśród uczniów i nauczycieli wykorzystanie zarówno telefonów komórkowych, mikrokontrolerów, sensorów na lekcjach fizyki, dlatego że tak naprawdę profesjonalne rozwiązanie Pasco, Vernier czy Texas Instruments to tak naprawdę to samo, tylko w innej obudowie, za dużo większe pieniądze, a można sobie jakoś poradzić sposobem, jeśli ktoś nie boi się troszeczkę programować, to może zrobić to samo i będzie to kosztować dwadzieścia razy taniej.
Osobom tworzącym projekt zależało na tym, aby poza fizyką ważną część stanowiły też nowe technologie. Dzięki nim, za pomocą różnego rodzaju sensorów, można dokonywać pomiarów przydatnych w doświadczeniach przeprowadzanych chociażby na lekcjach fizyki.
Sensory działają w ten sposób, że można powiedzieć, mierzone wielkości zamieniają na odpowiednie napięcie.
To napięcie odpowiada temu, czy na przykład jest wysoka temperatura. Wysoka temperatura oznacza wysokie napięcie. W sensorach analogowych jest także na przykład trzy razy wyższa temperatura, trzy razy wyższe napięcie podaje nam sensor do Arduino. No i rolą Arduino jest zamiana tego napięcia, które sobie odczyta, na przykład na wykres. Może tę informację przesłać do telefonu komórkowego, który znowu ma zadanie wyświetlić w postaci tekstowej albo wyświetlić w postaci grafu.
Wraz z Pawłem Boryczką w Portugalii byli też nauczyciele zespołu szkół numer jeden Jarosław Głowacki i Katarzyna Bujakowska. Jak podkreślił dyrektor Boryczka, żeby projekt osiągnął sukces, nauczyciele biorący w nim udział i zdobywający wiedzę na temat nowych technologii muszą nauczyć się stosować te rozwiązania w pracy z uczniami. Będzie to przynosiło korzyści zarówno dla szkoły, jak i jej podopiecznych. Projekt realizowany będzie przez dwa lata. W tym czasie odbywać się będą różnego rodzaju szkolenia z udziałem uczniów i nauczycieli ze szkół partnerskich. Efektem końcowym mają być e-booki dostępne dla osób, które chciałyby naśladować to, co robili członkowie projektu.
Chcielibyśmy też na koniec zrobić w Kozienicach taką konferencję, gdzie byśmy pokazali nauczycielom fizyki właśnie te metody, które stosują europejscy nauczyciele, wykorzystując te najnowsze technologie.
Czekamy na kolejne działania dotyczące realizacji tego przedsięwzięcia.